Cześć, ja jestem Rafał. Dzisiaj już po trzech dniach małej przerwy od Zemsty Kujona postanowiłem znów do niej wrócić i dalej już powolutku zbliżać się do końca serii. Ostatnio graliśmy sobie Praca za karę, szesnasty odcinek. Ja już sobie wcześniej zagrałem siedemnastkę, no ale już poza nagraniem, ale dzisiaj już oczywiście odcineczek musi być siedemnasty. Zatytułowany Nie ściągaj odpisywaczu. No i co tutaj mamy? Cała szkoła, tylko dla ciebie. Tak więc, jeśli nie przyjdzie kilka fajnych pomysłów do głowy. Aby przejść z powodzeniem ten poziom, musisz mieć sześć tysięcy punktów w, w ciągu siedmiu minut, więc myślę, że tutaj bezproblemowo, przedtem również bezproblemowo sobie tutaj te punkty zgromadziłem przed tymi siedmiu, siedmiu minutami. No i podpowiedź. Wiedziałeś, że w piłki do kosza nie wsadza się ołowianych ciężarków. Ja już tą podpowiedź sobie tutaj rozgryzłem właśnie w tej planszy. <clears throat> No właśnie po wzięciu ołowiu z tej, z tej półki takiej, z szafy, możemy tutaj do piłki ją włożyć, no ale to oczywiście w odcinku. No i dzisiaj pozdrowienia również dla kogo? Oczywiście na pierwszym miejscu Kuba K dziesięć, dzięki, że wpadasz. Oczywiście pytałeś, mm, czy pozdrowię, oczywiście, że pozdrowię. Zawsze pamiętam. Jeżeli chcecie zostać pozdrowieni, wystarczy napisać w komentarzu. I kogo jeszcze pozdrawiamy? Oczywiście pozdrawiam Czarnego, Chrisa Wolka P, Sztuka Boksu, Bidow, Kapix, Dymyhere, Dzikiego Nopa, El Branco Royo i Plato Minecraft, i Plato również, to jest ten drugi kanał, i Plato Minecrafta. Jak dobrze tutaj mam napisane, chyba tak. I oczywiście Kapibarego również pozdrawiamy. Agnieszka Zimoch, Grzegorz Lotnik również, często wpadam do ciebie. I oczywiście pozdrawiam. Peter T V, Radzi, Art and Player, to istotne. Yy, Fajlepski również pozdrawiam. Czy Fizohol. No i kogo jeszcze pozdrawiam? Oczywiście pozdrawiam jeszcze Panku Pogadajmy o grach. No i oczywiście wszystkich nowych subskrybentów, których jeszcze tutaj nie ma wpisanych. Również bardzo pozdrawiam. No i cóż, myślę, że możemy spokojnie lecieć. No chyba tak, chyba. No i Nexu Gaming również pozdrawiam, polecam kanał Nexu Gaming. Jeżeli chcia-, ktoś chciałby wpaść, oczywiście link jest pod ósmym odcinkiem właśnie Zemsty Kujona. No i cóż, lecimy, lecimy z tym tematem dzisiejszym. I oczywiście chciałem na samym starcie podziękować za miłe przyjęcie nowych odcinków u mnie na kanale, czyli odcinków z rysowania. Oczywiście te odcinki są przeznaczone dla, dla dzieci bardziej, ale tak naprawdę na YouTubie mm, nie włączyłem opcji, że to jest przeznaczone dla dzieci, z tego względu, że komentarze byłyby wyłączone, prawda? No ale ja nagrywam różne filmy, zawsze lubiłem rysować. Wiele osób mówi, że mam talent, no sam nie wiem, no może mam.
Hmm. I oczywiście jeszcze wiele odcinków się pojawi, w których będziemy, będę rysował różne rzeczy. I różne postacie również, z kreskówek na przykład. A tymczasem zabieram się tutaj za psocenie. tysiąc dwieście punktów obecnie, nie za wiele. O, idzie tutaj? Dobra, dobrze, że idziesz. Szkoda, że nie mam kredy, bym to te dwie tablice tu załatwił, ale niestety nie mam. Może później wpadnę, gdy będę miał kredę, bo wiem, że gdzieś tutaj była. I moi drodzy, święta już minęły, zleciały. No i święta w tym roku były już takie bardziej nudne według mnie, z tego względu, że ani za bardzo spotkania z rodziną, koszyczka też nie było. Chociaż wiadomo, że ja już jestem trochę za duży, żeby z koszyczkiem iść, ale zawsze lubiłem iść właśnie na święcenie koszyczków. W tym roku niestety tego nie było. Chociaż było jakoś tam święcenie w domu, ale to takie coś to jest... To już jednak nie jest to samo, prawda? Co tutaj mamy? Ukradnij klej. No właśnie, tym klejem będę mógł teraz bloki i coś... Bloki chyba tylko sklejać. Jak tu jeszcze coś jest? Zniszcz glinianą figurkę. No co, to by było wsio? Nie, jeszcze tutaj mamy teczkę. Piórnik to jest raczej, nie teczka. Tutaj mamy... Nie, no znowu ten przyszedł. O, się denerwuje, bo obraz od-, ktoś odwrócił. <laughs> A mógłby go po prostu odwrócić z powrotem. To się tutaj teraz denerwuje. Ukradnij piłę. Ciekawe, czy ta piła ma jakieś zastosowanie, ale tego nie wiem. Tu jeszcze jest. Zniszcz glinianą figurkę. Poszło. No tutaj mamy zapalniczkę. Tutaj mamy praktycznie najważniejsze rzeczy. Mamy tu pistolet, mamy tutaj petardę. Pistolet, dziewięćset punktów padnie. Trzy razy wykorzystamy po trzysta punktów. Równa się dziewięćset, prawda? Tutaj mamy pięćset punktów. Petarda. Mamy już trzy tysiące, jest dobrze. To jeszcze tablica właśnie. No i tutaj właśnie są te ołowiane, e, jak to się nazywało? Ukradnij ciężarek ołowiany. I tam, jak mogliście zauważyć, była piłka, prawda? No i ja do tej piłki właśnie użyję sobie tego. To jeszcze plakat widzę, mogę zerwać. No i tutaj tego złoma na stole zniszczyć, tą aparaturę do badań. I przy okazji tutaj wykorzystam sobie te dwa elementy, czyli pistolet. Śmigus dyngus już był, no ale dziewięćset punktów. No i na końcu jeszcze tą petardę odpalimy. pięćset. Mamy pięć tysięcy dwieście. Tutaj widzicie, mamy piłeczkę i teraz możemy tutaj do niej napełnić piłkę do kosza ołowiem. Hmm. Dobrze jest. Tutaj do ubikacji chciałem iść, ale tutaj znowu ktoś jest i tutaj zawsze ktoś jest praktycznie. Dobra, na razie stąd uciekam. Teraz mam kredę, więc mogę tutaj wparować. Może te dwie tablice jeszcze załatwię sobie. Możemy zdemontować i jeszcze popisać, nie? A jeszcze i tak mogę ją popisać, chociaż zdemontowana jest. No, nie, niech... Czemu ona jest teraz znowu zmontowana? No dobra, nie wnikam. Tutaj już nie mam nic do zrobienia. Brakuje mi naprawdę bardzo niewiele. Przydałoby się w tych toaletach zrobić porządek. Tutaj cały czas ktoś jest, może te lustra uda mi się tu zbić. Dobra, idzie, ej. Dobra, nie poszedł jednak. Jednak nie poszedł, myślałem, że idzie. No nie, wystarczy mi tych punktów? Chciałbym to już wygrać. Uff, wystarczyło. Wystarczyło, moi drodzy. Było ciężko, ale wystarczyło. Chociaż ciężko może nie było, no ale... Ale udało się. I co, zostały nam jeszcze zaledwie cztery plansze w tej właśnie grze. I zakończymy sobie całą właśnie tą gierkę. Tutaj te są w miarę łatwe. Widzę. Najtrudniejsza jest tutaj ta. Hmm. Tutaj aż dziesięć tysięcy w ciągu dziesięciu, dwunastu minut raczej. Chociaż nie wiem, czy to będzie takie trudne. Co tu pisze? Czemu to nie jest po polsku? Teksańska masakra druciarza. To bym to rozumiał. Hmm. No ale cóż, tym zajmiemy się, moi drodzy, w przyszłym odcinku, na który was zapraszam. Dziękuję za wszystkie łapeczki w górę pod wszystkimi filmami. No i do następnego razu. Cześć.